Dziękuję. Pan poseł Antoni Błądek.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, Panie Premierze. Poprawka w artykule 6 brzmi, aby zakład opieki zdrowotnej nie mógł odmówić udzielenia świadczenia zdrowotnego osobie, która potrzebuje natychmiastowego udzielenia takiego świadczenia ze względu na zagrożenie zdrowia lub życia. Odrzucenie tej poprawki, jakie proponuje komisja, stworzy... Musi pan zawsze przeszkadzać, to już w pana naturze prawdopodobnie.
Przepraszam bardzo. Pan poseł Antoni Błądek ma głos w tej chwili.
Odrzucenie tej poprawki, jak proponuje komisja, stworzy zagrożenie polegające na odmowie udzielenia świadczenia w sytuacji, gdy prywatny zakład opieki społecznej zdrowotnej uzna, że świadczenie jest nieopłacalne, to znaczy, że nie pokrywa kosztów jego wykonania, a realizacja mogła być uznana jako działanie na szkodę spółki, wspólników lub akcjonariuszy. Jakie wobec tego mechanizmy zapobiegawcze w tej sytuacji kryzysowej rząd zamierza stosować? Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Pan poseł Tadeusz Cymański.